Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy telefon, który otrzymałem, informujący mnie o złym stanie, można powiedzieć, zdrowia psychicznego żołnierza i o jego przeżytej próbie samobójczej, skłonił mnie, że właśnie dzisiaj chcę oddać wyraz temu wszystkiemu, co ja na ten temat myślę. Dlaczego? Dlatego, że w ciągu ostatnich dni usłyszałem o dwóch samobójstwach żołnierzy, o których ani słowa na stronach jednostek wojskowych. A jednak się to wydarzyło. I nie znajdziecie nic o tym w internecie. Sprawy były jakie były i ja też o wszystkim nie mówię, co do mnie dociera. Moi drodzy, dzisiaj właśnie takiego typu, myślę, odcinek, bardzo poważny odcinek i dla mnie naprawdę bardzo trudny, bo dzieje się to w firmie, której oddałem większość mojego życia, 26 lat w mundurze. Teraz mam 48, 49 już w tym roku, we wrześniu będzie. I boli mnie to, co się dzieje, boli mnie to, w którym kierunku poszła armia. Samobójstwa w wojsku czy próby samobójcze były zawsze. Ja jeszcze w 2002-2003 roku, nie pamiętam, na terenie mojej jednostki wojskowej oficer dyżurny próbował strzelić sobie w głowę dwa razy. W ostatniej chwili pociągnął do góry, dwie kule były w suficie. Więc samobójstwa były w armii, ale teraz to, co teraz się dzieje, to jest taka czarna seria. I właśnie tu można by było powiedzieć, dlaczego ta stal, którą powinien być żołnierz, dlaczego ona jest taka krucha, dlaczego żołnierze odbierają sobie życie. Mundur nam się kojarzy z siłą, przecież z honorem i stalową psychiką. W każdym razie mi zawsze się tak kojarzył, ale pod tym mundurem właśnie coraz częściej kryje się człowiek, który no niestety nie potrafi udźwignąć swojego własnego życia. Ostatnie takie doniesienia o samobójstwie żołnierzy, takie moje, tak? Bo jeden strzela sobie w głowę przez długi hazardowe, a drugi wiesza się, bo po powrocie z granicy żona wystawiła mu walizki za drzwi, prawda, bo dowiedziała się o jego romansie. Ktoś by mógł powiedzieć, no tak, zasłużył sobie, tak?
Na przykład. Ale pomijając to wszystko, pomijając powody, to kogo my dzisiaj przyjmujemy do armii i dlaczego system, który zamiast tak naprawdę hartować, bo ja uważam, że zawsze, bo to było takie hartowanie żołnierzy, ja sam stałem się innym człowiekiem, jak poszedłem w 97 roku w marcu, jak przekroczyłem swoją bramę pierwszych koszar, prawda, to gdzieś tam mnie to hartowało. Właśnie, dlaczego ten system, który zamiast właśnie hartować, zostawia tych właśnie ludzi samych sobie w najgorszych chwilach? Dlaczego tego wszystkiego jest tak dużo? Moi drodzy, cóż, zapraszam Was na trudną rozmowę o tym, co się dzieje za zamkniętymi bramami jednostek. Czasami dzieją się niefajne rzeczy, czasami są próby samobójcze, czasami dochodzi do samobójstwa, żołnierzom zabrania się o tym mówić, a to jest akurat błąd. O tym sobie wszystkim dzisiaj porozmawiamy. Chciałbym, żebyście zostali ze mną, ale zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, poślij materiał dalej. Uważam, że są bardzo ważne i trzeba o takich rzeczach mówić, a może właśnie dotrze to do kogoś, kto w końcu powie, no kurwa, no racja, no tak, no trzeba z tym skończyć, gdzieś robimy błąd. O statystykach też sobie porozmawiamy. No to jak? Lecimy? Tak więc, moi drodzy, tak jak już mówiłem, no nie będziemy mówić dzisiaj o nowych czołgach czy kontraktach, kolejnych kontraktach z Koreą, prawda? Ale będziemy mówić o takim ludzkim podwoziu, można by powiedzieć, które tak naprawdę zaczyna pękać. Przeanalizujemy sobie, albo ja spróbuję chociaż to zrobić, dlaczego te obniżone wymagania przy rekrutacji to jest taka tykająca bomba, bo moim zdaniem jest. Jak służba na granicy i rozłąka niszczą polskiej rodziny, co mówią przerażające statystyki, jak na to reaguje Ministerstwo Obrony Narodowej, bo przypomnę, takie rzeczy już były. W końcu minister również się wypowiadał na te tematy. No cóż, rekrutacja. Rekrutacja mi przypomina właśnie ilość, a nie jakość. Pogoń za tymi statystykami sprawiła, że te sita selekcyjne tak naprawdę stały się rzadsze, szersze. Testy psychologiczne, bardzo ważna rzecz. Testy, które kiedyś wyłapywały jednostki niestabilne lub podatne na uzależnienia, dzisiaj tak naprawdę bywają formalnością. Kiedyś ciężko było przejść testy, ciężko było zostać żołnierzem zawodowym, prawda? Pamiętam, jak ja sam byłem żołnierzem służby zasadniczej, po tej nadterminowej i to było naprawdę sito, żeby zostać zawodowym, tak? Bałem się o to, że może nie podołam.
Rozmowy z psychologiem, testy i inne takie właśnie rzeczy, plus od góry do dołu przebadanie właśnie zdrowotnie. Naprawdę, pamiętam w tamtym okresie, ja jechałem do Świecia, pamiętam. Byłem bardzo ciekawy, czy podołam, czy nie podołam, a teraz? A teraz się przyjmuje jak leci. W każdym razie ja mam takie wrażenie. Prawda? Tak. Wtedy ci ludzie byli wyłapywani, a dzisiaj przyjmujemy ludzi właśnie z problemami, wierzących, że wojsko ich wyprostuje. Gówno, prawda, nie wyprostuje. Potem okazuje się, że długi hazardowe i brak odporności na stres prowadzą do tragedii właśnie gdzieś tam w zaciszu domowym. Nie będę tutaj rozwijał akurat tych przypadków, co to się stało z tymi dwoma przypadkami, gdzie, kto i w jaki sposób odebrał sobie życie, bo i po co o tym mówić. Akurat to nie ma nic wspólnego z działaniami tych przełożonych. Oni gdzieś właśnie, a może oni zrobili błąd, że nie widzieli tego, że jest coś nie tak. Jeden żołnierz w końcu napisał list pożegnalny na Signalu, słyszałem, a potem odebrał sobie życie. O takich rzeczach często słyszę. I powiem wam szczerze, kurwa, nie jest to łatwe. Wiecie, i to wszystko to nie są jakieś plotki z koszar, tak? Dane są tak naprawdę bezlitosne. Ja dostałem informację, że w samym 2024 roku odebrało sobie życie aż 28 żołnierzy. 28. To jest co? No, tragiczny rekord, nie? W 2025 już odnotowano kolejne przypadki, bo mówiłem, takiego roku jeszcze nie było. Tak? Co trzeci, jeżeli chodzi o te samobójstwa, to co trzeci niby był pod wpływem alkoholu. No ale to zazwyczaj tak się kończy, to na trzeźwo raczej to mało kto by się targnął. Nie wiem, nie miałem nigdy takich myśli. I tak a propos, poruszając te tematy, czuję się dobrze, nie mam myśli samobójczych i inne takie rzeczy. Wiecie, o co chodzi, prawda? Właśnie. Ale ten alkohol to taki jasny sygnał, że ci ludzie nie za bardzo radzą sobie z emocjami na trzeźwo, a no cóż, system tego wszystkiego nie wyłapuje. Granica. Granica, która doprowadza, że to nasze domy się rozpadają. Służba na granicy to nie jest jakaś, wiecie, to jest naprawdę ogromny stres, a czasami powroty wyglądają jeszcze gorzej. Gdzieś tam te długie nieobecności, małżonek, który został w domu, gdzieś tam jakoś sobie odbija tą nieobecność, różnie to jest. Długotrwała taka rozłąka, ona sprzyja kryzysom i żołnierze doskonale o tym wiedzą. Ja bardzo często gdzieś mi się to w rozmowach właśnie przewija. Jest dużo, dużo smutku, dużo płaczu czasami. Słyszymy często właśnie o romansach, zdradach i rozpadach małżeństw. Tego jest bardzo dużo w Wojsku Polskim. Nawet sobie nie wyobrażacie ile. Kiedy żołnierz wraca z tej linii frontu, i nie przesadzam, bo linia frontu to właśnie Ta hybrydowa teraz, można to tak nazwać, prawda? Im się tych rzeczy tam, tej roboty nie ułatwia. Kiedy żołnierz wraca do pustego domu, a dowódca jest dla niego chamem, prostakiem i tak naprawdę widzi w nim tylko kolejny jakiś tam cyferkę w Excelu, taki numer etatu, dochodzi tak naprawdę często i gęsto właśnie do najgorszego, tak? Zresztą warto tutaj wspomnieć, wiceminister i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz wypowiadał się odnośnie samobójstw w żandarmerii, pamiętacie? On sam przyznał, że sytuacja jest bardzo poważna, a resort uruchomił, gdzieś tu miałem to, poczekajcie, wojskowy telefon wsparcia psychologicznego. Swoją drogą 800 300 311, infolinia jest darmowa i anonimowa. Tylko że wiecie, fajnie, że ona jest, ale tam tylko na duchu podnoszą, tak naprawdę nie mają żadnych możliwości. Ja słyszałem w każdym razie o tym, że nie mają zbytnio możliwości takiej jakiejś pomocy. Głupie jakieś teksty, a zresztą infolinię zostawię później, ale właśnie ludzie, z którymi ja się spotykałem, dzwonili na tą infolinię i mówili, co usłyszeli. To mi się włos na głowie jeżył właśnie. Infolinia, ale darmowa i całodobowa i anonimowa niby. No ale cóż. No ale zadajmy sobie pytanie, czy chłopak taki w teorii szkolony na twardziela to faktycznie po nią sięgnie? Nie każdy chce. W pierwszych miesiącach słyszałem, że tam dzwoniło sporo osób. Dlaczego? Bo tak. Szukali gdzieś tej pomocy, ale w wojsku przyznanie się do depresji to często właśnie taka cywilna słabość, nie? Albo wyrok na dalszą karierę. Dopóki się to nie zmieni, żadna infolinia nie uratuje człowieka, który czuje się zapędzony właśnie w ten kozi róg. Warto by było też tutaj poruszyć wątek przełożonych, bo czy przełożeni mają na to wpływ? Mają? Jak myślicie? Ja uważam, że mają obowiązek mieć. Dowódca to nie jest menadżer, chociaż teraz to niestety chyba idziemy w takim kierunku, bo ten system, model dowodzenia bardzo się zmienił. Temat rzeka. Ale to nie jest menadżer od sprzętu, to lider, który musi wiedzieć, kiedy jego podwładny, można tak powiedzieć, gaśnie albo ma jakieś problemy. Jeżeli żołnierz strzela do siebie, bo tonie w długach, to znaczy, że nikt tego nie zauważył, że od miesiąca na przykład był cieniem samego siebie. To nie jest reguła, ja też nie chcę nikogo tutaj oskarżać, bo niektórzy bardzo dobrze się kamuflują. Taki mój apel do Was, moi drodzy, mundur Nie czyni człowieka niezniszczalnym. To, że ktoś ubiera mundur, nie znaczy, że jest teraz takim naprawdę poukładanym gościem. Kiedyś można by było powiedzieć, że żołnierz to na pewno ma poukładane w głowie. Teraz patrząc na to, na te statystyki i kogo bierzemy, już tak nie jest. Jeżeli nie ale wy przełożeni, jeżeli nie zaczniecie dbać o swoich podwładnych, o głowy swoich samych żołnierzy, tak jak dbacie o swoją broń, bo o nią to dbać musicie, będziemy tracić ich nie w walce, a w domowych przedpokojach, parkach, parkingach, a czasami w robocie. No a ty, żołnierzu, jeżeli służysz i czujesz, że pęka, że jest coś nie tak, nie bój się o tym mówić. Zawsze można zadzwonić na początek pod ten numer właśnie 800 300 311. To nie jest jakiś wstyd. Wstydem jest system, który pozwala, by mundur stawał się takim niczym ważnym, można powiedzieć. Reagujcie, kiedy widzicie, że wasz kolega, wasz podwładny przestaje być samym sobą. Zadawajcie mu pytania, rozmawiajcie z nim, zanim będzie za późno. A wy, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie. Czy to jest wina systemu, czy po prostu taki mamy klimat, nie? Czy takie mamy czasy? Dajcie znać. Ja wam bardzo dziękuję za wsparcie, za kontakt, za podsyłanie tych tematów, za te telefony, które widzicie, kończą się na przykład takim odcinkiem. Mi też ciężko jest nieraz rozmawiać o takich rzeczach. Ile razy to już słyszałem przez te ostatnie lata. Mówiłem wam, że te kłopoty przenoszą się na samych żołnierzy, przenoszą się na ich rodziny. Trzeba było nawet gdzieś w szkole pomagać. Chociaż dawno już takiego przypadku nie miałem, że dzieci, odbijało się to na dzieci w szkole. Moi drodzy, ciężkie tematy, ciężkie tematy to są rzeczy, których my i moje koleżanki i koledzy właśnie z redakcji staramy się nie poruszać, staramy się pomóc w jakiś tam sposób i nie jest to łatwe. Telefon do nas też nie jest jakimś gwarantowanym rozwiązaniem i uratowaniem sytuacji rodziny, dzieci w szkole, ale staramy się. Nosiłem ten mundur 26 lat i wiem, że swoich się nie zostawia. Tyle. Niektórzy by mogli powiedzieć, że niektóre tematy są takie, że sram własne w gniazdo, ale to gniazdo jest już tak pełne gówna, że jedno gówno w tom czy w tom to nie zaszkodzi. A poza tym, to dlaczego ci ludzie nie rozmawiają z wami, tylko dzwonią do mnie czy moich znajomych? Tu trzeba by było sobie zadać pytanie, dlaczego ten telefon zaufania Nie ma takiej dobrej opinii wśród właśnie żołnierzy. Panie ministrze, ja się cieszę, że pan minister to widział, ale to jest za mało. To jest za mało, a z nami nikt nie chce rozmawiać, a myślę, że my akurat, ja sam miałbym setki prawdopodobnie propozycji, które mogłyby w jakiś sposób uzdrowić właśnie tą sytuację. Bo Wojsko Polskie poszło nie w tym kierunku, co trzeba. Jest coraz więcej ludzi słabych psychicznie i tutaj trzeba działać. Teraz już nie można zostawić spraw tak samych sobie, bo to wszystko pierdolnie, bo takich samobójstw będzie jeszcze więcej i jeszcze więcej. Tak uważam. Łapka w górę, komentarz taktyczny, kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić dalszych treści. A osoby, które chciałyby się skontaktować bądź pomóc, wesprzeć właśnie redakcję w tym kierunku, w którym podążamy, to zapraszam właśnie do opisu pod filmem bądź pierwszego komentarza. Znajdziecie tam różne formy kontaktu czy też wsparcia. Ja dzisiaj żegnam się z Wami. Liczę na Wasz feedback jakiś, jak to się tak ładnie po angielsku mówi, czyli jakieś tam informacje zwrotne. Bardzo bym prosił, żebyście powiedzieli, co na ten temat myślicie. Opisywali sytuację. Może dajcie znać, jak Wy sobie radziliście w jakichś trudnych sytuacjach, czy są jacyś przełożeni, którzy interesowali się waszymi kłopotami i warto o nich mówić, właśnie o tych ludziach, którzy zauważają, bo są przecież tacy, którzy zauważają te problemy, prawda? Nie można powiedzieć, że wojsko stało się już takie głuche, zamknięte na potrzeby żołnierzy. Nie. Na pewno są tacy przełożeni, jeżeli ktoś z was pomógł wam, dajcie znać, ja to z chęcią przekażę. Pokażmy, że warto pomagać i że są tacy ludzie w wojsku. Ja cały czas w to wierzę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, życzę wam wszystkiego dobrego. Kłaniam się. Cześć.